Klaudia Sieradzka, mistrz się wie, mistrz się wie z Zduńskiej Woli.
Tak. Dokładnie.
I bynajmniej nie dzięki nazwisku zdobyłaś ten tytuł.
Nie, nie. Na pewno nie.
A powiedz mi, tytuł zdobyłaś, zdobyłaś wiele tytułów komplementarnych na tych wyborach.
Tak, zgadza się.
I powiedz mi, czy jakieś już konsekwencje przyjemne dla ciebie tego są?
E, tak, przede wszystkim mogę brać udział e, w wyborach Mix Max Makeup, które właśnie się odbywają. I cieszę się, bo naprawdę to dużo jest dużo przeżyć i dużo emocji przede wszystkim. Także, także jest dobrze.
I liczysz, że będą jakieś ciekawe propozycje jeszcze, prawda?
Tak, liczę, liczę, nie mogę się doczekać. Mam nadzieję, że będzie wiele tych propozycji i na pewno z każdej skorzystam.
A powiedz mi, yy, nie przedstawialiśmy cię szerzej, powiedz yy, coś o sobie. Klaudia Sieradzka, mieszkanka z Zduńskiej Woli i
Tak. E, No, interesuję się bardzo fotografią i modelingiem. Mam za sobą bardzo dużo sesji zdjęciowych. E, Można mnie zobaczyć w kalendarzu tegorocznym, co teraz będzie, w grudniu. I co liczę z tym troszkę swoją przyszłość. Może niekoniecznie przyszłość, ale hobby to na pewno. I tak.
a o szkole nic nie powiemy.
O szkole chodzę do pierwszego liceum ogólnokształcącego w Zduńskiej Woli. Yy, Profil humanistyczno-prawny. No i mam zamiar wiązać z tym swoją przyszłość bardziej jako prawnik. Jeżeli starczy mi na to czasu, tak jak powiedziałam, hobby byłoby fotomodeling na pewno.
Jaki uniwersytet wybierzesz?
Nie wiem, jeszcze, jeszcze nie myślałam, czy to będzie Łódź. Tak mi się wydaje, że raczej to będzie prawo i administracja w Łodzi, ale jeszcze wszystko może ulec zmianie.
Za rok matura. Z czego będziesz zdawać tą maturę? Już wybrałaś?
Yy, wydaje mi się, że będzie to polski i wiedza o społeczeństwie. Historię sobie odpuszczę.
Będziemy trzymać kciuki.
Dziękuję bardzo.
Życzymy udanych sesji, udanych propozycji i dużo fajnych przygód związanych z tytułem się wie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.